Żyjemy w świecie tak niebezpiecznym, takim sfanatyzowanym, że niestety trzeba mieć swoją własną armię. Ja uważam, tyle młodych, nie ma pracy, nie ma nie wiem co, za pięć złotych gdzieś tam pracują, gdzieś tam yy, biedaki wyjeżdżają. Proszę stworzyć im warunki, wziąć wolontar, jako wolto, wolo, jak się po polsku? Jak, jako wolontariat. Proszę, niech, niech panowie idą na rok czasu do wojska. Yy, musi być armia, musi być armia, yy, musi być armia ochotnicza, ale musi być armia zawodowa, ale nie tak, że, że nie mamy armii, że, żeśmy, że nas rozbrojono w jakiś głupi sposób. No nie, przepraszam. Co do broni, co do broni, no to jest taka bardzo, bym powiedziała, już yy, sytuacja bardzo delikatna. Jeśli tam pozwolenia oficjalnie dla ludzi, którzy tam, nie wiem, yy, zagrożeni, ale to jest temat dla polityków. Ja nie mogę się na ten, na ten yy, temat wypowiedzieć, bo, ale uważam, że kraj musi absolutnie mieć obronę, absolutnie. Musi mieć silną, silną, silną armię, yy, silną obronę, bo niestety żyjemy w świecie tak niebezpiecznym, takim sfanatyzowanym, że ja się bardzo boję, co, tyle, boję się jedno tylko, że tych, tyle tych ludzi islamu jest w Niemczech i nie wiem, nie wiem po co to jest wszystko. Mam, mam swoją prostą logikę, jestem za amatorem, analitykiem. Pracowałam, przepraszam, <laughs> na stock market w Toronto, robiłam to sama i uważam, że coś mi się tutaj wszystko nie podoba, prawda, bo ym, zawsze była Polska napadana, myśmy nigdy nie mieli żadnych kolonii, żadnych krajów nie napadali, byliśmy krajem tolerancyjnym, mieliśmy Żydów osiemset lat i nie wiem, ten te, te szatański plan, który zrobili Niemcy, tą zagładę dla Europy, bo nie tylko my, Polacy, ale i Francja, Belgia, byliśmy napadnięci przez jakichś fanatyków, bandytów, którzy wywołali pierwszą wojnę, drugą wojnę światową, no przepraszam. Przepraszam, ci ludzie będą teraz nasze Niemcy pouczali.